Co cieszy trenera Skorża? Dobra dyspozycja i zaangażowanie zawodników Wisły, które pokazali grając w siatkonogę. O sposobach na zwycięstwo mówi Marek Zieńczuk.
Myślę, że, że dobry odbiór po ataku przeciwnika. Myślę, że pojedynki są ciekawe i wyrównane, także e, można podszkolić technikę w tych, w tych spotkaniach.
Z jak najlepszej strony chcieli się pokazać także najmłodsi zawodnicy Białej Gwiazdy.
I trzeba samemu dobrze atakować. E, e, akurat dobrze to robimy. Tak.
Jak widać w pojedynku Marka Zieńczuka i braci Brożków z zawodnikami z Ameryki Południowej Mauro Cantoro, Kleberem i Jaśkiem Paulistą, na dzisiejszym treningu nie brakowało zaciętych, trwających długie minuty wymian. Ten ostatni pojedynek trwał tak długo, że reszta drużyny zdążyła już dawno zejść do szatni. Grającym niedosyt pozostawił tylko wynik spotkania.
Znaczy, gwoli ścisłości to dzisiaj był remis akurat, tylko remis, bo traktujemy to jako porażkę, ostatnio wygraliśmy, także e, może następnym razem wygramy.